I teraz tak, jeśli chodzi o kwestie etyczne. Czasem takie kwestie etyczne są traktowane jako takie zwieńczenie wykładu z metod, tak? No jeszcze trzeba omówić takie kwestie etyczne. Natomiast w przypadku tego projektu kwestie etyczne będą się cały czas wplatać w nasze działania i bardzo wiele z tego już w tej chwili wypłynęło, tak? W trakcie naszej rozmowy, w trakcie wcześniejszych rozmów. Jest taka złota reguła w badaniach społecznych. Nie wolno szkodzić osobom badanym. Tak jak na zwierzętach nie wolno robić byle czego, tak? Musi to być mocno uzasadnione jakąś korzyścią. Na czym polega szkodzenie i co można komu zrobić? Jakiego rodzaju szkody można wyrządzić? Jak Państwo myślicie? Szkody moralne.
Zwolnienie z pracy.
<laughs> Może ktoś wylecieć z pracy, iść na zwolnienie 3-miesięczne, tak?
No ale to jest etyka i moralność. To jest jedno, a to jest drugie.
No etyka jako refleksja.
No spoko, już mu ZUS płaci przecież po miesiącu.
Dane badania możemy wykorzystać przeciwko niemu, temu osobie badanej.
Dobrze, no ale mamy kwestie etyczne.
Możemy wykorzystać przeciwko i wtedy jakie skutki ta osoba poniesie, jaka będzie dla niego wtedy szkoda?
Żeby więcej nie przyjmować nikogo takiego jak ty.
Oczywiście, możemy zaszkodzić w ogóle, tak?
No.
Przyszłym osobom, które będą chciały się czegoś dowiedzieć, możemy jakby tą reputację takiej kontroli społecznej bardzo nadwyrężyć, ale generalnie jest szereg takich dóbr, które możemy naruszyć, nawet nie chcąc tego, tak? To już nie mówię ta pozycja zawodowa, czy w ogóle praca, że ktoś może stracić pracę przez nas. I to nie są żarty, tak? My naprawdę możemy doprowadzić przez ten raport do tego, że ktoś straci pracę. Możemy naruszyć naprawdę czyjeś takie istotne dobra kogoś, kto Bogu ducha winny, tak?
Mogę inaczej.
Ale może właśnie być to wykorzystane przeciwko niemu. Dobre imię oczywiście, jak napiszemy w raporcie, tak?
Primum non nocere.
Słucham?
Primum non nocere. Tak,
Możemy oczywiście czyjeś interesy i tutaj się spodziewam, że to będzie bardzo częste. Musimy też uważać na dane wrażliwe, pod tym pojęciem zarówno dane osobowe, jak i dane wrażliwe na przykład o osobach uzależnionych albo o członkach rodziny osób uzależnionych. Nam jest bardzo łatwo w takich rozmowach swobodnych, na przykład tutaj w naszym gronie, tak możemy, a mój burmistrz to, a tu dzieciom podawaliśmy PESEL, tak, była na przykład, pani tego nie mówiła, ale załóżmy, była na przykład dziewczynka 14-letnia, której ojciec tam ją katował. W momencie, jak my zaczynamy coś takiego mówić, nawet między sobą, my nigdy nie wiemy, czy ktoś z nas nie pojechał tam na wakacje i nie mieszkał u tej rodziny. No, są naprawdę sytuacje nieprzewidywalne i lepiej jest generalnie zachować dużą dyskrecję, nawet bardziej niż to jest potrzebne, a wnioski na poziomie ogólnym do raportu. Jest niewątpliwie też ogromnym stresem dla osób, z którymi będziemy rozmawiać i też naruszamy ich poczucie bezpieczeństwa w momencie, kiedy w ogóle ich stawiamy w sytuacji badawczej.
Ale biorąc pod uwagę te punkty, musimy od razu, jeśli chodzi o te punkty, które były przed chwilą na ekranie, musimy przyjąć, że ta osoba, z którą przeprowadzamy ten wywiad, jest normalnym, praworządnym obywatelem tego kraju.
Oczywiście.
No słyszę, że Agnieszce nie było akurat szkoda tej pani.
Nawet jeśli wiemy, że nie jest, tak?
Normalny.
Ale jest człowiekiem, tak? I ma zagwarantowane wolności konstytucyjne, a tutaj dodatkowo jeszcze są zasady prowadzenia badań i nie wolno nam szkodzić badanym.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, że my narazimy ich na stres, tak?
Mhm.
Trochę ich poczucie bezpieczeństwa też nadszarpniemy, zwłaszcza na początku, ale musimy dążyć do tego, żeby to zminimalizować, tak? Żeby im to jakoś wynagrodzić. Zestresował się tym wywiadem, dziękujemy mu, całujemy go po rękach, tak? Super materiał, damy mu potem raport, niech się cieszy, niech z tego wnioski wyciąga. Państwo będziecie bardzo ważnymi partnerami dla samorządu po tym badaniu. Także oni to może docenią po fakcie, nawet jeżeli będzie bardzo trudno na początku, ale te rzeczy należy mieć na względzie, żeby ludziom nie szkodzić, żeby nie mieli też poczucia, że została im wyrządzona krzywda z powodu badań. I teraz oczywiście kwestie związane też z tym, że nie mamy bezstronnego oglądu sytuacji, zwłaszcza jeżeli mamy interes w pozyskaniu środków z korkowego. Pamiętajcie Państwo o tym. Jest oczywiście problem, czy należy reagować, jeżeli widzimy na przykład ewidentnie, że ktoś nie jest takim dobrym człowiekiem, tak? Tylko jest draniem, który po prostu bierze pieniądze od organizacji za to, żeby dostawała cały czas ta sama organizacja środki z korkowego.
No ale musimy wykazać, że on jest tym draniem, żebyśmy mogli tak go przedstawić, bo inaczej
Będziecie... No, niekoniecznie musimy go tak przedstawić, natomiast problemem jest to, jak zareagować w takiej sytuacji.
nie.
Czy my mamy cały czas odgrywać tą rolę badacza, tak? Że cały czas jesteśmy milutcy, jesteśmy partnerem dla samorządu.
No niestety musimy tak robić.
No, musimy tak robić, natomiast no, są sytuacje, kiedy trzeba po prostu prokuraturę zawiadomić, tak? I tutaj nie ma innego wyjścia, natomiast to jeżeli jest przestępstwo, czasem są drobniejsze rzeczy, które będą nas irytować, na przykład, że ktoś, nie wiem, chodzi rutynowo do swojej pracy, tak, że się nie przejmuje, że nie słucha tego, co mówią środowiska pracujące z osobami uzależnionymi.
Tak.
Będzie dużo rzeczy drażniących, ale zachęcam Państwa do tego, żeby zachować zimną krew, a wyżyć się w raporcie, pokazać pewne zjawiska. Będziecie też wtedy spokojniej reagować na to, będziecie sobie to odtwarzać, będzie to łatwiejsze do opisania. A w trakcie badań lepiej jest nie reagować w sposób taki emocjonalny. Jest problemem, czy ujawniać cel badań. To jest problem wielu badań społecznych, zwłaszcza badań w psychologii, kiedy to trochę się manipuluje badanymi. Natomiast w tym przypadku nie ma wątpliwości, Państwo nie ujawniając celu badań po prostu nie osiągniecie tego celu, więc musicie powiedzieć, w jaki sposób pracujecie, tak, kto jest tutaj pomysłodawcą i tak dalej. Tutaj te kwestie budzą liczne kontrowersje, natomiast tutaj jakby tych kontrowersji unikamy. No i oczywiście, czy ujawniamy, dla kogo prowadzimy badania. To głównie w badaniach jakichś komercyjnych albo jest często wpływ też ośrodka badawczego, jeżeli na przykład robi się badania dla jakiejś partii politycznej. Tutaj można od razu powiedzieć, dla kogo są te badania, że są przede wszystkim dla społeczności lokalnej, ale też będą wyniki dostępne dla wszystkich, którzy są tym zainteresowani. Na ogół mówi się, że po zakończeniu, ale tutaj wydaje mi się, że też jest ten element, żeby stopniowo, stopniowo budować relacje z tymi osobami, z którymi pracujemy, więc tutaj oczywiście nie ma wątpliwości, że to będzie na bieżąco załatwiane.
Teraz to jest kwestia też rejestracji tych wywiadów i obserwacji, więc to, co mówiłam, że wymaga zgody. Natomiast w przypadku wydarzeń publicznych, jeżeli Państwo idziecie na festyn albo na koncert, tak, chóru na przykład, czy do świetlicy, na przykład na jakąś imprezę, dzieci robią przedstawienie bożonarodzeniowe. Zasadniczo jest tak, że wydarzenia publiczne można rejestrować bez zgody organizatorów, ale w praktyce okazuje się, że często organizatorzy się tym niepokoją, zwłaszcza jeśli chodzi o dzieci, tak, no bo wiadomo, że fotografowanie czy filmowanie dzieci jest szczególnie pod kręgierzem, tak, że to może być wykorzystane w złych celach, więc warto jest przynajmniej wspomnieć, tak, że no słuchaj, będę tutaj chciał zrobić parę zdjęć, tak, do dokumentacji, albo żeby zapamiętać, czy żeby gdzieś przedstawić. I z reguły warto zapewniać tam, gdzie rzeczywiście zamierzamy, żeby te informacje były poufne, jak korzystamy z informatorów i wiemy, że oni na przykład będą się bać, rozmawiamy, nie wiem, z kimś, kto pracuje właśnie z osobami uzależnionymi, żeby podkreślać, że te informacje są anonimowe albo że są poufne, tak? Czyli anonimowość to kiedy nie podajemy danych personalnych, a poufne kiedy w ogóle je wykorzystujemy po prostu tylko dla siebie i tylko na poziomie ogólnych wniosków i nie będziemy tego nawet cytować. Jeszcze są kwestie, które mogą się pojawić w trakcie naszych badań. Niektóre osoby oczekują wynagrodzenia, tak? Nie sądzę, żeby to akurat samorządowcy, ale czasem jak się z jakimiś członkami takich elit politycznych czy gospodarczych przeprowadza się wywiady, to czasem jest taki wręcz zwyczaj w agencjach badawczych, że się płaci na przykład za spotkanie, za udział w grupach fokusowych się płaci honorarium, tak? Więc mówię o tym tylko po to, żebyście Państwo wiedzieli. Myślę, że tego to nikogo nie spotka, ale warto o tym wiedzieć, gdyby nieoczekiwanie tego typu jakieś się sugestie pojawiły. Ale oczywiście tutaj nie przewidujemy wynagradzania, więc jest to po prostu kwestia pewnej takiej kontroli obywatelskiej tego, na co jest wydawany fundusz korkowy i tyle. I oczywiście ta kwestia roli to jest to, co mówiłam przy obserwacji, czy uczestnicząca, czy nieuczestnicząca. Zachęcam do tego, żeby zachowywać tą bezstronną pozycję badacza. Pamiętajmy, czyje interesy zawodowe naruszamy. To na pewno będą interesy tych, którzy korzystają z funduszu korkowego przede wszystkim. Nawet nie urzędników, nie tych osób z tej komisji, tylko przede wszystkim obecnych beneficjentów funduszu. Czy to jest straż gminna, czy to są stowarzyszenia, czy to jest na przykład, nie wiem, drogownictwo, bo nie wiadomo, na co ten fundusz idzie, ale Państwo się tego dowiecie i tutaj będzie kwestia też tego, że wejdziecie Państwo po prostu komuś w drogę. No i teraz, jeżeli respondent ewidentnie mówi, że prosi o dyskrecję, to jest to konieczne, żeby to respektować. Czyli jeżeli powiemy, że to tylko dla Pana wiadomości, że coś tam, coś tam, że ja wiem, że Pan robi badanie, ale tylko dla Pana wiadomości powiem, że ten coś zrobił, tak? Albo że między nami nie wypuszczamy takiej wiadomości nigdzie, nawet do raportu, tak? To wtedy jest oczywista zasada, że jeśli ktoś takie zastrzeżenie czyni, to trzeba to uszanować.
Przy czym oczywiście rozmawiamy z osobami, które są opłacane ze środków publicznych, więc to tylko dotyczy tych fragmentów.
Tak, więc no generalnie ich cała działalność publiczna podlega przejrzystości, tak jak wszędzie.
A tam są wskazówki, poszukaj dalej.
<laughs> Natomiast no, jeśli ktoś opowiada na przykład, no, Taka sytuacja, która jest ewidentna. No wie pan co, ja też, moja żona też pije, tak? Więc ja doskonale rozumiem tych ludzi, którzy z tego korzystają, ale proszę to zachować dla siebie. No to nie będziemy tego pisać w raporcie, tak?
No to jasne.
Teraz tak, bardzo będzie wpływał na przebieg badań fakt, że Państwo jesteście z tej społeczności lokalnej, o tym już też wspominaliśmy. Będziecie Państwo narażeni też na, nawet nie będziecie sobie z tego sprawy zdawać w wielu przypadkach, że pisząc raport, interpretując te dane, które pozyskacie, będziecie kierować się w dużej mierze swoimi osobistymi sympatiami i swoimi doświadczeniami na przykład z pracy w organizacji pozarządowej, tak, z kontaktu z innymi organizacjami. Nie unikniecie tego, ale proszę też pamiętać o tym po prostu, że to należy uwzględnić, że no, nie jestem tak do końca bezstronny, no bo też nie mogę być, to się nie da pozbyć tych doświadczeń czy sympatii. Każdy z nas ma jakieś poglądy polityczne. Jeżeli burmistrz jest z przeciwnej opcji, będziecie Państwo bardziej krytyczni, tak? To też należy sobie uświadomić, że może to nie jest taki głupi facet, a ja go tak źle oceniam, to też z tego względu, tak? Że wydaje mi się, że gdyby rządził Y, to byłoby znacznie lepiej. Też proszę pamiętać, zwłaszcza w kontekście tego, co Pan mówił o telewizji lokalnej. Ja mam też złe doświadczenia z mediami. Znaczy ja w ogóle bardzo dużo zawdzięczam mediom, jeśli chodzi o skuteczność działań, które prowadziłam. Media są sprzymierzeńcem człowieka, tak? I bardzo pomaga, ale co pomaga? Mnie pomagało najbardziej, jak dziennikarz, do którego się zwracałam z jakąś sprawą, dzwonił na przykład do urzędu i pozyskiwał wersję tej strony, dlatego że burmistrz wtedy wie, że się tym ludzie interesują. I to jest tak naprawdę skuteczna interwencja mediów, nawet jeśli nie powstała publikacja. A już jak telewizja przyjedzie, no to już w ogóle. Natomiast media szukają trupa w szafie. Media to wykorzystują z reguły właśnie do pokazania czegoś pod publiczkę. I jeżeli my na przykład kontrolujemy fundusz kortowy, to one mogą rozdmuchać to w zupełnie inną stronę. Na przykład, że ktoś się czepił, a my przecież mamy świetny klub sportowy, więc to może zupełnie nam się wymknąć spod kontroli. I proszę też uważać, to Państwo sobie zdajecie sprawę z tego, że nawet jeżeli sympatyzujecie z tym burmistrzem, to ktoś inny nie sympatyzuje. I tylko czeka na Wasz raport, tak? Że dojdzie do ukazania nieprawidłowości i będzie to wykorzystane w następnej kampanii wyborczej. Także radzę, ja też miałam takie sytuacje, już nie będę opowiadać, ale też parę takich sytuacji miałam. No i oczywiście pamiętajcie o tym, że Wasza sytuacja będzie zupełnie inna w lokalnej społeczności po zakończeniu tego projektu i ja jestem pewna, że będzie lepsza. To znaczy Państwo, jeżeli pokażecie się jako wiarygodny partner, to Wasza sytuacja osobista, Wasza sytuacja będzie lepsza i będzie Wam łatwiej każdy następny projekt prowadzić, jeżeli będziecie to robić bezstronnie. Teraz tak, jeżeli macie to żądanie dostarczenia pytań przed wywiadem, to też o tym mówiliśmy, to można to zrobić. Jeżeli się nie da spławić, to można to zrobić, ale właśnie podkreślić, że mamy tylko takie ogólne zagadnienia. Dobrze, wyrobiłam się trochę w czasie.
Ależ dźwięk.
Dziękujemy.